Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka pod tytułem Mój Internet. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet. Kocham ciebie, mój ty wielki i światowy internecie. Jesteś dobry, jesteś dobry i praktyczny nawet w lecie. Mój ty bliski, mój jedyny dobry, wierny przyjacielu. Ma cię wielu, bardzo wielu. Kocham ciebie, przyjacielu. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet, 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 łączy ludzi, ludzi internet. A wieczorem, a wieczorem jesteśmy w komplecie na internecie, bo internet, bo internet łączy wszystkich i każdy musi, musi go mieć, no bo jest fajny, bo jest fajny i genialny, no i dla każdego jest osiągalny, bo jest fajny, bo jest fajny i genialny, no i dla każdego jest osiągalny. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Dziękuję, na razie, cześć.